Marcin, poznaliśmy się około rok temu, przyjechałeś tym autem zupełnie przypadkowo, akurat też tu byłem. E, rozmawialiśmy chwilę o tym samochodzie i powiedziałeś, że to jest najlepsza zabudowa wyprawowa na świecie. Trochę mnie zamurowało, bo to było bardzo odważne stwierdzenie. E, jakby się je uzasadnił?
Tak, widzieliśmy się prawie rok temu. Byłeś jedną z pierwszych osób, która miała możliwość oglądać tę zabudowę jeszcze w fazie testów. W tej chwili właściwie potwierdzam wszystko, co powiedziałem wtedy. Uważam, że to jest unikalna na skalę światową zabudowa dla krótkiego pick-upa. Zabudowa, która ma kilka wyjątkowych cech. Znaczy, po pierwsze, ona umożliwia życie na zewnątrz i wewnątrz. Znaczy, pełne funkcjonowanie z pick-upem, z takim samochodem wyprawowym, korzystając z wszystkiego, co chcemy, będąc na zewnątrz. Ja to podkreślam, dlatego że po to wyjeżdżamy e, w przyrodę, po to uprawiamy overlanding, po to jeździmy terenowo, żeby korzystać z tego, jak świeci słońce, jak jest piękny las, jak mamy e, rzekę obok nas. W związku z czym chcemy cieszyć się tym, że możemy być na dworzu. Ale oczywiście to powoduje, że czasem warunki atmosferyczne są takie, że chcemy się schować. I wtedy możemy to wszystko, jak ja to mówię, przepraszam, schowamy, pokażemy to od razu. Chowam stolik, zamykam klapę, wchodzę do środka i korzystam ze wszystkich funkcji tej zabudowy we wnętrzu. To jest, to jest jeden powód, dla którego mówię, że ta zabudowa jest unikalna i wyjątkowa w skali światowej. Druga sprawa, ta zabudowa jest bardzo lekka. To jest samonośna konstrukcja, czyli jej kształt powoduje jej sztywność. Efektem tego jest około trzystu dwudziestu do trzystu pięćdziesięciu kilogramów masy zabudowy bez tej części typu lodówka, kuchenka, webasto, akumulatory hotelowe i tak dalej.
Czyli bez wyposażenia po prostu.
A więc bez tego całego wyposażenia kempingowego, ale ta cała zabudowa jest bardzo lekka, bardzo sztywna, umożliwiająca funkcjonowanie z zewnątrz na zewnątrz. To jest kolejna rzecz. No i trzecia rzecz to jest zabudowa, która daje możliwość funkcjonowania, komfortowego funkcjonowania dwojgu dorosłym i dziecku. Ja nazywam, że to jest dwa plus jeden. Faktycznie dla trzech dorosłych osób byłoby to może trudniejsze. Dla dwojga dorosłych, gdzie mają a, łóżko na górze dwa metry długości, metr czterdzieści szerokości i na dole, gdzie jest leżanka, która ma bodajże metr siedemdziesiąt długości i sześćdziesiąt centymetrów szerokości, to jest absolutnie e, świat i ludzie, żeby spokojnie funkcjonować w rodzinnym układzie. No jest oczywiście rzeczą kluczową, żeby powiedzieć, że integralną częścią tej zabudowy jest namiot. To znaczy ta zabudowa jest zrobiona w taki sposób, że jest do niej wejście i z wnętrza jest przejście do namiotu. Ja jestem w tej chwili, no to nawet postawię tą kuchenkę, żeby...
Ja jestem w tej chwili w trybie dziennym, czyli mamy wygodną przestrzeń, gdzie spokojnie się mieszczą dwie duże dorosłe osoby. W trzy osoby na tej, na tym siedzisku również się mieścimy. Mamy część dzienną. W części dziennej mamy duży blat oraz dostęp do całej zawartości kuchni od środka. Możemy wyciągnąć skrzynkę, sięgnąć tego, co potrzebujemy. Op. I to jest <clears throat> ta część dzienna. Oprócz tego leżanka dla najmniejszego członka załogi, jednocześnie, która jest przestrzenią bagażową. Natomiast jeżeli chcemy przejść w tryb nocny, czyli przenosimy się do sypialni, opuszczamy górę i na górze jest łóżko dla dwojga dorosłych, gdzie spokojnie no, jest, jest absolutnie wystarczająco miejsca. To, co warto podkreślić, to jest to, że po opuszczeniu łóżka ja w dalszym ciągu mam tutaj dużo przestrzeni, w której mogę siedzieć, mogę się przebrać, mogę pracować na komputerze, mogę zrobić e, śniadanie dla e, kogoś, dla partnerki, która jest na górze. E, no mówiąc krótko, w pełni funkcjonalne wnętrze dla, do korzystania podczas, podczas niepogody.
To Marcin, to co ja zauważyłem, a to co mi często przeszkadza w tego typu zabudowach i różnych koncepcjach wyprawowych, to jest to, co mi się tu właśnie podoba, że ja jestem na zewnątrz, ty jesteś w środku i tak naprawdę tu mam blat i możemy wspólnie przyrządzać na przykład posiłek.
Tak.
Czy ty sobie siedzisz, bo ci zimno, a ja mi jest dobrze na zewnątrz i nadal możemy ze sobą rozmawiać, mamy interakcję, mogę ci postawić kawę albo ty możesz mi tu postawić piwko i tak naprawdę nie ma tutaj podziału, jak dla mnie, takiego na wewnątrz i zewnątrz, tylko jest wewnątrz i zewnątrz razem.
E, Zauważyłeś pewną funkcjonalność, która wyszła w życiu. Myśmy, ponieważ nagrywamy ten materiał dosłownie dzień czy dwa po, po zakończonej wyprawie do Maroka, zimowej wyprawie, czy, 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 zimowe, czy, czy wyprawie w momencie, kiedy w Maroku nie było gorąco. W związku z czym faktycznie myśmy funkcjonowali rodzinnie w ten sposób, że gotowanie odbywało się w środku, ale to nie znaczy, że wszyscy musieliśmy siedzieć jednocześnie w środku i, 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 i przysłowiowo gotować e, ziemniaki. Tylko właśnie część rodziny była na zewnątrz, gdzie, e, gdzie pomagaliśmy, robiliśmy wszystkie obozowe historie. Natomiast e, ktoś, kto był w danym dniu odpowiedzialny za gotowanie, siedział w środku i bez względu na to, czy wiał wiatr, czy, czy była jakaś gorsza pogoda, e, można to było no, robić w komfortowych warunkach. Warto zwrócić uwagę to, co powiedziałeś wcześniej, że ta zabudowa jest dostępna z każdej strony. Tutaj jest Ta leżanka e, dla dziecka, czy, czy miejsce do siedzenia, e, do która, która jest również naszą częścią bagażową, ale do niej jest również dostęp z zewnątrz. Czyli mogę pokazać to w ten sposób. Jeżeli mamy zamknięty samochód i ktoś śpi lub jest we wnętrzu, to ja mogę dostać się do bagaży z zewnątrz. Podnoszę to, pokazuję. To, co jest w tym samochodzie znowu bardzo istotne. Jej ideą nie było tworzenie kampera. To nie miał być wielki, komfortowy, czterosezonowy kamper dla całej rodziny, gdzie wszystko dzieje się w środku. Myśmy chcieli zrobić lekką zabudowę terenową. Myśmy chcieli mieć samochód, którym można pojechać po piasku, po wydmach, e, pojechać na połoniny. To jest w dalszym ciągu w pełni funkcjonalna terenówka, której dodatkową funkcją jest możliwość schowania się do wnętrza, kiedy jest e, zła pogoda. I to jest największa jakby zaleta tego pojazdu, że utrzymujemy terenowość, a gdy pada deszcz, gdy jest zimno, gdy e, chcemy się schować, możemy wejść do środka i to jest przewaga versus, versus samochód z mm, taką aluminiową budką i namiotem dachowym. Kiedy mówimy o konstrukcji samonośnej, wydaje mi się, że to mogłoby, to może wymagać jeszcze trochę dopowiedzenia. W tym samochodzie zostało zrobione w ten sposób, że w tej zabudowie, że elementy wnętrza są nie tylko mebelkami, tylko są elementami usztywniającymi konstrukcję. To znaczy, jeżeli mamy na przykład te półki, to te półki przez swoją grubość, przez swój kształt usztywniają e, nadwozie. Jeżeli mówimy o e, meblach kuchennych, to one nie są tylko wstawione do czegoś, co jest sztywne z zewnątrz, tylko ta ściana czołowa również usztywnia e, zabudowę. To samo z leżanką, to samo z ramą namiotu. To wszystko powoduje, że ta zabudowa jakby samoistnie jest sztywna. No i z tego wynikają oczywiście pewne y, zalety dodatkowe albo cechy, bądź wady, jak ktoś by chciał powiedzieć. E, zabudowa Virungo jest od razu dostarczana z kompletem mebli, bo one są elementem y, konstrukcyjnym. Czyli ta leżanka jest taka, jaka jest, bo, bo jest elementem konstrukcyjnym. Kuchnia ma pewien kształt i pewne założenia, bo jest elementem konstrukcyjnym. To z drugiej strony powoduje, że w cenie jest od razu wyposażenie wnętrza, jeżeli tak można powiedzieć.
A z drugiej strony no, nie ma takiej możliwości, żeby tu gruntownie coś zmienić, tak? No bo wtedy trzeba zmienić cały projekt.
Z drugiej strony e, Klient ma możliwość pewnych modyfikacji, ale absolutnie są one dużo mniejsze niż w momencie, kiedy mamy płaską podłogę i zupełną dowolność. Tutaj jest jednak pewnego rodzaju layout wnętrza predefiniowany. W zabudowie Virungo warto zwrócić uwagę na cały namiot i kształt tej części sypialnej. Nieprzypadkowo wybraliśmy takie rozwiązanie podnoszone po trójkącie do góry, e, dlatego że to jest rozwiązanie, które jest, zapewnia największą sztywność i odporność na wiatr. Warto zwrócić uwagę, że zewnętrzna powierzchnia jest pozbawiona jakichkolwiek daszków, pręcików, drucików, zadaszeń, takich różnych elementów, które powodują, że to ładnie wygląda, ale w momencie, kiedy mocno wieje, to zaczyna łopotać i przeszkadzać. I myśmy mieli taką sytuację dosłownie dwa tygodnie temu na pustyni, gdzie ja miałem przyjemność albo, albo nieprzyjemność przeżycia jednego z najsilniejszych, jeżeli nie najsilniejszych wiatrów, jakie, jakie, jakie mnie spotkały podczas jazdy terenowej. Nie mam miernika, jak wiało, ale proszę mi uwierzyć, bardzo wiało. I właśnie to, że ten namiot jest zupełnie gładki, powodowało, że to się dobrze zachowywało, było stosunkowo cicho i nie było ryzyka, że coś się, coś zostanie porwane. To jest jedna rzecz. Druga sprawa to jest kwestia układu okien. Mamy zupełne y, zaciemnienie. Możemy odpiąć pierwszy zamek i mamy folię, czyli mamy dostęp światła, ale nie ucieka nam ciepło. Mamy trzecią możliwość, gdzie zostaje nam sama moskitiera na warunki letnie, gdzie jest gorąco. No i oczywiście można rozpiąć wszystko, jest wtedy pełen przewiew. Namiot jest dwuwarstwowy. Tu jest ta trzecia, jakby druga warstwa, która powoduje, że jakbyśmy mieli namiot i tropik na zewnątrz. I to powoduje, że jest oprócz tych wszystkich zaciemnień, jest jeszcze warstwa powietrza pomiędzy jednym a drugim, co jeszcze lepiej nas izoluje od warunków atmosferycznych, od e, słońca oraz od, e, no, lepszą termikę zachowuje namiot.
Poznaliśmy cechy, zalety i jakiekolwiek by tu nie były drobne wady tej zabudowy. Wiemy, jaka jest koncepcja, ale nie wiemy, jaka jest cena.
<laughs> E, zacznijmy od tego. E, Zabudowa Virungo, bo tak ją nazwaliśmy wraz z twórcami. Znaczy ja jestem pomysłodawcą i jakby autorem koncepcji. Te dwadzieścia parę lat podróżowania się przelało na taki rodzaj zabudowy. Jest to wspólne dzieło moje oraz Gorilla Customs z Krakowa, która jest, którzy to ludzie są odpowiedzialni za tą całą część, ja to mówię, to aluminiowe oraz Firmę Hangamo, która jest odpowiedzialna za uszycie całego namiotu, który jest, jest, tak jak powiedziałem, bardzo istotną rzeczą.
Mhm.
I całość tej zabudowy, na, ona pasuje na dowolnego europejskiego pick-upa. To znaczy,
Czyli czy to będzie Isuzu, Navara czy L dwieście, to też
to jest, wszystkie te pick-upy mają praktycznie tożsame sposoby mocowania skrzyni, w związku z czym to jest tylko kwestia elementów montażowych. W związku z czym to, że to jest na czerwonym Hiluxie, to może być na granatowej Nawarze. Naprawdę to, to jest zupełnie, zupełnie wtórne. E, koszt tej zabudowy to jest około sześćdziesięciu czterech do sześćdziesięciu pięciu tysięcy netto, bez wyposażenia kamperowego, no bo to jest, tu sky is the limit, to, to czy taki akumulator, czy w ogóle, bo, no, zabudowy kamperowe to jest oddzielny temat.
wyposażenie. Czyli jeżeli ktoś chce zamówić taką zabudowę, to wchodzi na virungo kropka p l i tam znajduje kontakt.
Je, tak, to wtedy mm, trafi na kontakt do mnie i wtedy będziemy rozmawiać o, o tym, jak to zrobić. Koszt wyprodukowania czegoś takiego, czy takiej zabudowy, e, to jest około trzy cztery miesiące. I też czas, e, koszt, przepraszam, czas jest trzy cztery miesiące.
Czas.
E,
To też nie można powiedzieć do końca, że jest to, znaczy z jednej strony jest to projekt nowy, produkt nowy, właściwie jedna sztuka, tak, bo nie ma drugiej, ale nie można też powiedzieć, że to nie jest sprawdzone, bo jeździsz już, ile wypraw zrobiłeś z tą zabudową?
tak, tak, to jest, to jest, to jest pierwszy, tak. I ja w ogóle bardzo ostrożnie podchodzę do słowa wyprawa. Dla mnie tak naprawdę wyprawa to powinno być, nie wiem, rok, dwa dookoła świata, to jest wyprawa. Natomiast ta, ta, ta zabudowa jest intensywnie testowana przeze mnie od roku, no mniej więcej roku. Począwszy od europejskich asfaltów, przez kilka wyjazdów terenowych, takich amatorskich po, jak ja to mówię, dziurach, lasach, błotach, poligonach terenowych. No w tej chwili rozmawiałem, tak jak powiedziałem, dwa dni po powrocie z kilkutygodniowej podróży po Maroku, po pustyni, gdzie to było takie kolejne utwierdzenie się w słuszności koncepcji. Czy są elementy do poprawy? Ależ oczywiście zawsze jest parę centymetrów w lewo, parę centymetrów w prawo, uszczelka taka, uszczelka grubsza, która powoduje, że, że, że każdy kolejny egzemplarz jest bardziej dopracowany, ale no, tak się rozwijają samochody każde. No.
A jeszcze y, wspomniałeś, że do każdego europejskiego pick-upa, czyli tego tak zwanego małego pick-upa, mhm. A co jeśli mam półtorówkę kabinę na przykład?
To wtedy ta zabudowa, znaczy ta taka zabudowa zostanie przez nas przewymiarowana na półtorej kabiny. Mamy to komputerowo i koncepcyjnie rozpracowane. Także jeżeli ktoś by chciał, na półtorowa kabina jest w ogóle wymarzonym rozwiązaniem. Znaczy, jeżeli ktoś by, jeżeli jest para, która podróżuje i miałaby półtorej kabiny i do tego tą zabudowę, to wtedy już się z tego robi, no, duży kamper, bym powiedział.
Duża przestrzeń, ale też i bagażnik z tyłu za siedzeniami.
Duża przestrzeń. Absolutnie. Półtorej kabiny, świetne rozwiązanie dla pick-upa.